Cześć. W dzisiejszym odcinku sobie zrobimy Q&A. Nie poszedłem na dwór, jestem chory, leje jak z dwora. Nie mam potrzeby iść na dwór. Chyba wam to wystarczy, prawda? Króliki moje widzicie na co dzień. No już nie przesadzam. Dobrze, zaczynamy. Pierwsze pytanie. Króliki.pl. Ile masz królików? Miałem królików 50, a teraz mam 12, bo posprzedawałem wszystko na ubojnie. Skąd jesteś? Jestem z województwa opolskiego, Brzeg. Mieszkam za Brzegiem. Wioski chyba nie muszę podawać, nie? Ile masz lat? Ile mam lat? 13. Marek, rolnik i hodowca. Ile czasu masz króliki? Ile czasu mam króliki? 6 lat. Kiedyś miałem mieszańce. Hodowałem, przestałem hodować, wywaliliśmy wszystkie klatki tak za, nie wiem, pół roku tato mi zbił pierwszą klatkę. Zacząłem króliki hodować, potem sam pozbijałem, jakoś było. Do tej pory teraz trzymam. Ile masz królików, to nie ile czasu. I rolnik hodowca, jeszcze jedno pytanie. Ile masz lat? 13. Marcin 3000. Ile masz lat? 13. Ile masz królików? Mam królików 12, tak jak mówiłem, wszystko poszło na ubojnie. Co im dajesz jeść? Daję im jeść mieszankę zbożową, troszkę granulatu, siano, suchy chleb, marchew, owies. Tylko nie daję tak często tego granulatu, takiego owsa, tylko raz na jakiś czas, ale granulat trochę im tam sypnę. Jakie króliki poleciłbyś mi na początek? Króliki na początek bym polecił, nie wiem, no, mieszańce, nie wiem, kalifornijskie, one są najłatwiejsze. Co jeszcze? W cholera tych pytań. Od ilu lat masz króliki? Od 6 lat mam króliki. Gdzie mieszkasz? Województwo opolskie, dokładnie Brzeg. Za Brzegiem, wioski chyba nie muszę podawać. Ile czasu hodujesz króliki? Ile masz lat?
Powiedziałem już. Lat mam 13. Hoduję króliki 6 lat. Pepciu X.com. Ile biorą za kilo królika? Ile biorą za kilo królika? Zależy. 10 zł. Zależy, jaka pora jest. Tak to mogę uznać. Oczami młodego hodowcy chciałbym mu coś powiedzieć. On do mnie napisał tak. Mają za ciasno w tej klatce. A tak w ogóle to przydałoby się obornik wyrzucić i zrobić większe klatki na wykoty. Chciałbym powiedzieć raz. Co to mamy pierwsze? Nie za ciasno w tym klatce. Może i było za ciasno. Nie musisz mnie pouczać, młody. Ja wiem, co mam robić. Może za ciasno było, może nie. Jak było za ciasno, to i tak w innej klatce teraz są. Co jeszcze napisał do mnie? Tak w ogóle przydałoby się to wyrzucić obornik. Wiem, że miałem wyrzucić obornik, ale nie miałem jak, bo tą klatkę postawiłem. Tam jest obok studnia, a za studnią jest wędzarnia. A między, tam jest wiata, tam mamy bydło, a między wiatą a wędzarnią jest, nie wiem, 1,5 metra i tam właśnie mi taczką jeździła. Tam była kostka brukowa wysypana, tak miałem wywalić, myślisz, młody? I zdałoby się zrobić większe klatki na wykoty. No zdałoby się, ale widzisz. Jak na razie to mam. Okoci się samica. Dużo miejsca nie trzeba, wykoci się, wyjdą. Z tydzień poczekają, dam jej do większej klatki i będzie dobrze chyba, nie? I będę znowu klatek robił. Chciałbym Wam podziękować za taką wielką ilość pytań. Q&A następne sobie zrobimy. Jak będzie dużo pytań, pytania zadawajcie pod tym filmikiem, co teraz nagrywamy. Postaram się odpowiedzieć. Co mogę jeszcze dodać? Chyba było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć!